Cześć! Witaj w kalendarzu adwentowym COBONA. To dwadzieścia cztery praktyki na dwadzieścia cztery dni grudnia. Ja nazywam się Agnieszka Gwadera i bardzo się cieszę, że tu dziś jesteś. To ósmy dzień z naszego kalendarza. Dziś będziemy poruszać się w temacie symetrii i asymetrii. Zaczynamy! Standardowo zaczynamy od naszego podstawowego ruchu, czyli odchodzenia. Od razu możesz zauważyć, że Twoje stopy działają w asymetrii. W skoku działają symetrycznie, ale jak chodzimy, mamy asymetrię tak samo w naszych rękach. Nasze ręce podążają naturalnie za tym, co się dzieje w stopach. I do tego też podpina się spirala naszego kręgosłupa. Więc jesteśmy w pięknym ruchu, delikatnie obrotowym. Dzięki temu, że nie idziemy blokiem. To nie jest jazda na nartach, chyba że biegóweczki. To wtedy mamy tą dalej tą asymetrię. A tutaj nie jedziemy na krechę, nie zasadzamy się, tylko jesteśmy w asymetrii naszego ruchu. I znajdźmy się w pozycji symetrycznej, gdzie nasze stopy są pod naszymi biodrami. Tak jak mamy piękny układ naszego ciała, linię środka, która dzieli nas na dwie praktycznie symetryczne części, bardzo podobne. I poczujmy przez chwilę tą naszą symetryczność, osadzenie na dwóch bardzo podobnych stopach, na dwóch bardzo podobnych nogach. Piękna linia środka naszego ciała, kręgosłup, odchodzące na boki ramiona, ręce. Możemy poczuć się przez chwilę jak w rysunku Leonarda da Vinci, jak jesteśmy piękni, piękne, symetryczne, choć nie do końca.
Nie do końca symetryczny. I poczujmy przez chwilę ta, tę symetrię. Pouginajmy i poprostujmy kolana jedno i drugie w tym samym czasie. Poczujmy ich współpracę. Jak całe ciało obniża się i podchodzi do góry. Delikatne uginanie, bez głębokiego wchodzenia w niskie pozycje. Budzimy nasze kolana, budzimy biodra, budzimy stopy. I dołóżmy do tego ręce, które unoszą się i opadają. Tak jak my się unosimy, to one się unoszą, jak opadamy, to opadają. I podłączmy też oddech, z którym też już od dawna pracujemy. Wdech i wydech. I zmniejszmy delikatnie ten ruch. Ręce coraz niżej. I zostawmy je, niech wiszą luźno wzdłuż ciała. I zacznijmy uginać nogi naprzemiennie, odklejając też stopy od podłogi, czyli tak samo jak chodzimy, naprzemienne uginanie kolan. I zobacz, co się dzieje z resztą ciała, jak zaczyna pojawiać się skręt, jak zaczyna pojawiać się spirala. Pozwól, żeby to, co dzieje się w nogach, oddziaływało na resztę Twojego ciała. Puść luźno ręce i pozwól, żeby Twój kręgosłup zaczepiony, zakotwiczony w biodrach podążał za tym asymetrycznym ruchem. Dołóżmy do tego ręce, niech płyną, niech podążają za tym, co się wydarza w plecach, w kręgosłupie. Pięknie.
I powoli zatrzymajmy to. I połączmy rękę z nogą. Poszukajmy symetrii ruchu z jednej strony ciała. Więc róbmy ręką to samo, co robi stopa. Tak jakby były połączone nitką, jak byłyby chciały naśladować się wzajemnie. Proste ruchy to może być uginanie, prostowanie, rysowanie linii, tylko żeby poczuć to połączenie między Twoim ramieniem a Twoją nogą. Otwieranie i zamykanie, które już dobrze znamy z poprzednich dni. Prostowanie, zginanie, możesz znowu poszukać linii, z którymi pracowałyśmy, pracowaliśmy. I pięknie. I przenieśmy powoli ciężar na drugą nogę. I to samo. Szukamy symetrii z jednej strony ciała. Połączenia taką magiczną nitką między stopą a dłonią, między łokciem a kolanem. To mogą być jak najbardziej proste ruchy. Postaraj się tylko, żeby ta teraz twoja prawa albo lewa część ciała, zależy, którą teraz się zajmujesz, była ze sobą zgodna, w harmonii. Żeby tutaj była symetria. I pięknie. I puśćmy to, zmiękczmy, wytrzepmy to z ciała. Może powstało jakieś napięcie. Pozwólmy sobie to zrzucić. I teraz będziemy łączyć przeciwną rękę z przeciwną stopą. Czyli jak mamy prawą nogę, to lewa ręka i to samo co wcześniej. Możesz sobie wyobrazić, że ręka jest dyrygentem dla stopy albo stopa dyrygentem dla nogi. Nie, stopa dyrygentem dla ręki. Zobacz, jak się mogą poruszać.
I powoli zatrzymaj tą, prawą stronę, zamień, czyli teraz lewa noga, prawa ręka. Ręka dyryguje nogą albo noga dyryguje ręką. Zobacz, jak mogą się zgrać, być symetryczne w swoim ruchu. To mogą być proste ruchy prostowania i zginania, wkręcania i wykręcania. Pięknie. I puśćmy to. Rozluźnijmy ciało. I teraz zaproszę Cię najpierw do poszukania ruchu w symetrii w pewnej części Twojego ciała. To mogą być nogi, które ruszają się symetrycznie. Możesz chcieć szukać symetrii w całym ciele, czyli nogi się uginają, ręce wspólnie pracują w ten sam sposób. A możesz szukać po prostu symetrii. Przepraszam, już mi poszła asymetria naturalnie. Więc symetria w rękach, a nogi działają sobie w chodzeniu. Może to być po prostu przenoszenie ciężaru, czyli Twoja naturalna asymetria w nogach, a ręce działają wspólnie, będąc dla siebie lustrem. Zobacz, czy to jest proste, czy to może sprawia trudność, jak nogi robią swoje, a ręce mają tańczyć razem. I puść symetrię rąk. Pozwól im działać niezależnie. Każda ręka może robić swoje. Jedna może się unosić, druga może opadać. Mogą działać na zasadzie przeciwwagi albo kompletnej różnicy, odmienności działania. I jeszcze pobaw się tymi symetriami i asymetriami, połączeniami lewa ręka, prawa noga, prawa noga, lewa ręka.
Zobacz, czy te nitki mogą się rozciągać, łączyć, przenikać. Poczuj przekątne linie w Twoim ciele, które płyną i które pozwalają Ci na te połączenia. I jeszcze chwila na Twoją własną zabawę. Możesz przechodzić między symetrią a asymetrią, współdziałającymi nogami, współdziałającymi rękoma, a kompletnym rozczłonkowaniem. Czas dla Ciebie. I powoli wyciszmy ten ruch. Spotkajmy się z powrotem na obu stopach, na szerokość bioder. I ugnijmy kolana i wyprostujmy je. I jeszcze raz ugnijmy i wyprostujmy. I jeszcze ostatni raz. Delikatne ugięcie i wyprostowanie. I weźmy jeszcze trzy wspólne oddechy. Dziękuję. Dzień ósmy za nami.